Cześć, witamy na kanale Husator. Dzisiaj prezentacja Bartona N X T sto pięćdziesiąt. Pokażemy Wam go już po drugim etapie przygotowania dla klientów, czyli już po sprzedaży. Zobaczycie testy, zobaczycie, jak się nim jeździ, zobaczycie, jak ja wyglądam przy wzroście sto osiemdziesiąt siedem centymetrów na tym pojeździe, jak się sprawuje w trasie. Zobaczycie, dlaczego przegląd zerowy kosztuje u nas trzysta pięćdziesiąt złotych. Zobaczycie, jak wymieniamy. Nie, tu akurat nie zobaczycie, ponieważ klient sobie nie życzył tego, ponieważ ma swój olej, więc będzie chciał zaraz po naszych testach, po tym jak dostanie ten pojazd od nas, e, będzie go w sumie odbierał, to będzie <clears throat> od razu wymieniał. E, przypomnę, licznik motogodzin mamy zamontowany w Bartonie. E, żeby utrzymać gwarancję, trzeba być po miesiącu, ale już olej trzeba wymienić po pięciu motogodzinach, po dziesięciu i po dwudziestu, a ten olej transportowy, który jest w środku w tym silniku, trzeba wymienić zaraz po dziesięciu do piętnastu minutach jazdy, które robimy z, zgodnie z naszym protokołem serwisowym i zalecamy. My normalnie lejemy Valvoline dziesięć W pięćdziesiąt, gdzie ma troszeczkę większy ten film olejowy i dzięki temu lepiej smaruje. Jest dłużej żywotny ten silnik niż lany dziesięć W czterdzieści. Przechodzimy do prezentacji tego bardzo fajnego nowego crossa od Bartona. Po prezentacji N X T dwieście pięćdziesiąt w takim samym malowaniu mamy troszeczkę zminim-, zminimalizowanego N X T K, N X T sto pięćdziesiąt, jak tutaj pokazuje nam bardzo ładnie napis. sto pięćdziesiąt, czyli mamy tutaj około piętnastu koni mechanicznych. Jest to większa wersja E M R F A sto czterdzieści R C oraz Kayo sto czterdzieści T T. Opony przód siedemnaście, opona przód, opona przód, już Wam mówię, e, przepraszam, e, szesnaście, szesnaście tył i e, tutaj mamy dziewiętnaście, dziewiętnaście <clears throat> przód, bardzo przepraszam, no ale mi też mogą się zdarzać błędy. Więc tak, podsumując, opona przód dziewiętnaście, tutaj mamy szesnaście, w tamtych M R F-ach czy Kayo jest siedemnaście, czternaście, więc mamy troszeczkę większy prześwit. Pojazd dla już większych chłopców szesnaście, czternaście, szesnaście lat. Lagi, jak widzicie, odwrócona upside down, bez regulacji, jeśli chodzi o przód, hamulce tarczowe z przodu i hamulce tarczowe z tyłu, rama metalowa, silnik jednocylindrowy, chłodzony powietrzem, piętnastokonny. Jeśli chodzi o zawieszenie, jak widzicie tutaj mamy amortyzator olejowo-sprężynowy bez regulacji.
Zobaczcie sobie go z tej strony. Co ważne, jako jedyny ma podnóżki, ponieważ jest to pojazd między innymi dla osób, którzy mieszkają gdzieś tam na wsiach, mogą sobie pojechać od domu do domu, zabrać kolegę, koleżankę i pojechać sobie na imprezę przez las. Jest to enduro, czyli ma w zestawie już lampę, co jest bardzo fajne. Kierownica bardzo ciekawa, podniesiona, bardzo wygodna pozycja za kierownicą. Odpalany jest z rozrusznika oraz odpalany jest z rozrusznika również nożnego. Bardzo ciekawa alternatywa dla osób, którzy już są za mali na M R F A sto czterdzieści R C, a z, za duzi, przepraszam, a za mali na N X T, powiedzmy Bartona dwieście pięćdziesiąt na zwykłej ramie, czy Kayo K dwa. Tutaj mamy niedużą moc, bardzo wygodny funbike, dirt bike, który zaspokoi właśnie osoby, o których powiedziałem wcześniej. Jeśli chodzi o napęd bez-oringowy, czterdzieści osiem zębów z przodu, siedemnaście chyba z, z, przepraszam, czterdzieści siedem, osiem z, z tyłu i szesnaście, siedemnaście z przodu. Skrzynia biegów, jak widzicie, pięciostopniowa również, jedynka, jedynka na dół, dwójka, trójka, czwórka i piątka do góry. Gaźnik standardowo. Tutaj mamy też filtrek paliwa w cenie. Dodatkowo kraniczek podstawowy, standardowy, który występuje w, w M R F-ach między innymi. Jeśli chodzi o kierownicę i manetki, tak to mniej więcej wygląda w standardzie. Złapiemy tylko sobie ostrość. Tu jest włącznik rozrusznika, tu jest wyłącznik rozrusznika. Idziemy z drugiej strony, żeby Wam pokazać, jeśli chodzi o zawieszenie. Tutaj mamy tylko delikatny zaworek, który możemy sobie tutaj to skręcić. Jeśli chodzi o e, gaźniczek, tak to wygląda z tej strony. Prosty P Z dwadzieścia siedem, jakby ktoś się pytał. E, bardzo fajny kolektor, dosyć mocny, trwały, nie powinien on jakoś mega rdzewieć, mega się e, niszczyć. E, no i co? E, tutaj jest wlew oleju i sprawdzamy jakieś informacje dla Was. Hamulec nożny również jest tarczowy, co już wcześniej powiedziałem, więc naprawdę bardzo fajnie to wygląda, solidnie. A teraz czas posłuchać to i sprawdzić, jak to śmiga. Teraz czas na odpalenie Bartona N X T sto pięćdziesiąt. Pokażę Wam, w którym miejscu jest ssanie, w którym stacyjeczka, krok po kroku, co musicie zrobić. Odpalimy go i jedziemy w trasę. Pierwsze co, stacyjka, dwa położenia, jedno położenie on, czyli włączamy zapłon, lampa się nie świeci. Potem przekręcamy stacyjkę na drugą pozycję i włączamy światło, żeby wieczorem wrócić do, e, do domu. E, teraz tak, schodzimy niżej, mamy kraniczek off.
I musimy dać na on pozycję. Ssanie w tym miejscu, zobaczcie, jest ssanie. Do góry jest włączone ssanie, wyłączone na dole. Ma podwójnie, podwójne ułożenie ssania. Jedno jest pomiędzy, czyli między ssanie, jak jest zimno, można nawet na tym półssaniu jeździć, a jak jest ciepło, dajemy na sam dół. Dobra, czyli jak jest zimny, ssanie do samej góry. Ja zawsze zalecam podpompować troszeczkę czujnik sprzęgła i będziemy go odpalać. Z lekkim gazem, przypominam. Teraz Wam pokażę przy moim wzroście sto osiemdziesiąt siedem centymetrów, jak wyglądam na N X T sto pięćdziesiąt. Zobaczcie. Wysokość siedziska jest około osiemdziesiąt osiem centymetrów. Zawieszenie mniej więcej tak pracuje. Waga na razie dziewięćdziesiąt cztery i pół kilograma. No i zobaczcie. Noga lekko zgięta, ale nie za bardzo zgięta. Ja czuję się na tym naprawdę wygodnie. Jest to na pewno większy, e, pojazd niż M R F sto czterdzieści R C bądź K J sto czterdzieści T T, więc myślę, że czas przetestować ten pojazd w, e, terenie, ale sami ocencie, jak przy moich gabarytach wyglądam na tym motocyklu. Ja już mam kask założony. Przy okazji polecam tego typu kaski. Jest to kask I M X M X T zero dwa. Ma szybkę, ale co najważniejsze, zobaczcie, ma blendę. Bardzo fajny kask, lekki, wygodny, wentylowany, więc ja już zakładam rękawice i lecimy. Damy ssanie na sam dół. Już mamy wyłączone ssanie. Ja już jazdy testowe tym motocyklem zrobiłem. Niestety nie miałem możliwości pokazać go podczas jazdy, ale teraz jesteśmy już podczas oddawania tego pojazdu klientowi. Ja teraz robię oczywiście w cenie pojazdu szkolenie. Instruujemy, jak ruszać, jak zmieniać biegi, jak mają siedzieć na motocyklu, jak mają ustawiać ręce. I myślę, że Wam troszeczkę pokażę, jak już będzie się lepiej czuł na motocyklu, kilka urywków. No i przypominam, jest to bardzo ważne, żeby edukować, żeby umieć jeździć takimi pojazdami. My wręcz nie dajemy pojazdów klientom i rodzicom w momencie, kiedy wiemy, że dziecko nie brało udziału w takim szkoleniu bezpłatnym. A do nam już Przy okazji tego filmu, że będziemy od kwietnia dwa razy w miesiącu zachęcać Was do przybycia do naszego salonu, gdzie będziemy mieć dwie godzinne spotkania bezpłatne, gdzie będziecie mogli posłuchać na temat doboru odpowiedniego asortymentu crossowego, jak odzież, kaski, rękawice, ortezy, ochraniacze i buty. I druga godzinka będzie poświęcona praktyce w miejscu, w którym my szkolimy. Będziemy robić pachołki, będziemy wystawiać różne przeszkody i będziemy wspólnie z naszym instruktorem Marcin Małkiem, Marcinem Małkiem Was instruować, polepszać Waszą technikę jazdy, żeby Wasze umiejętności były coraz lepsze. Więc co, ja już przechodzę do szkolenia i mam nadzieję, że kilka urywków uda się nagrać. Tu mamy już pierwsze ruszanie N X T-kiem. Do przodu siedzisz. Gdzie siedzimy? Siedzimy gdzie? Jeszcze bliżej. Łokcie wyżej. I luz. Pół sprzęgło. I tak możecie zobaczyć, jak prezentuje się N X T sto pięćdziesiąt przy dużym chłopaku. Ja uważam, że mi się nim na pewno fajnie by jeździło. Pół sprzęgło, lewa noga, hamulec, paluszki na paluszki. I lecimy, no. Lewo.